Witam, witam, ja jestem Mike, a to jest kolejny już bodajże dziesiąty odcinek serii, która nazywa się SingleCraft i generalnie nagrywam ten odcinek pomimo tego, że nie zmontowałem jeszcze dwóch poprzednich odcinków, ale jeśli ten widzicie, to na pewno dwa poprzednie odcinki na kanale się pojawiły i jak ich nie widzieliście, to koniecznie sobie nadróbcie. W każdym razie, jeśli ten materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, im więcej łapek, tym szybciej pojawi się odcinek kolejny, a w dzisiejszym materiale zdobędę sobie rzeczy z Minecrafta, uwaga, jeden kropka dwadzieścia, których jeszcze nie było mi dane zdobyć w Minecrafcie, więc dzisiaj razem z Wami się tym zajmiemy. Myślę, że będzie ciekawie, koniecznie oglądajcie ten materiał do końca, a już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy, taka sprawa organizacyjna, dosłownie jedna. Na poprzednich materiałach mówiłem o tym, że tego Minecrafta nie będzie za dużo, że nie będę go nagrywać jakoś super dużo, że nagram taki film dokumentalny podsumowującą całą, całą moją przygodę tutaj z Minecraftem i generalnie podjąłem taką decyzję, że jestem w stanie poświęcić kilka godzin tygodniowo na Minecrafta i będę to realizował, że tak powiem. Będę chciał nagrywać przeglądy snapshotów, SingleCrafta i może raz na jakiś czas, raz na dwa tygodnie na przykład, albo trzy, jakiś odcinek z rzeczy, które muszą być w Minecraft. Taki jest plan, mam nadzieję, że mi to się uda. I generalnie jeśli chodzi o zbliżający się wielkimi krokami kolejny Minecraft Live, też pewnie retransmisja na kanale się pojawi, znaczy w sumie jeszcze zostało ze cztery miesiące, jak nie lepiej, no ale to już jest na pewno więcej niż mniej. W każdym razie jeśli chodzi o ten film dokumentalny, to on pojawi się prawdopodobnie, no powiedzmy pod koniec wakacji. Będzie takim ciekawym, że tak powiem, zwieńczeniem tej historii mojej właśnie jako youtubera. I myślę, że będzie po prostu też fajnie oglądany, fajnie klikalny i tak dalej, i tak dalej. Dobra, moi drodzy, dzisiaj w końcu zrobimy to, co chciałem zrobić bardzo dawno temu i w sumie coś, na co bardzo czekałem, jeśli chodzi oczywiście o y, takie typowe granie sobie tutaj w Minecrafta, czyli zdobędziemy sobie nowości, których w sumie jeszcze nigdy nie zdobyłem, więc trzeba to będzie koniecznie nadrobić i ogarnąć. Mowa tutaj oczywiście o snifferze, który to jest mobem, na którego mamy bardzo małą szansę w tych podwodnych ruinkach, że go wydobędziemy właśnie z tego em, tajemniczego piasku. Kurczę, nie pamiętam jak się to tłumaczyło, bo w sumie dawno z tego bloku nic. Tajemniczy piach? E, jakoś tak, chyba tak, chociaż nie wiem, czy dobrze mówię. No wiecie, o co mi chodzi. Generalnie ten sniffer jest dość rzadkim mobem, w sensie jego jajko, ale dzisiaj postaramy się to znaleźć, a także wybierzemy się do ruin e, takiego, e, tej wioski sniffera. Kurczę, nawet nie wiem jak to nazwać, bo dawno w tego Minecrafta nie grałem, ale myślę, że doskonale wiecie, o co mi chodzi. Generalnie wybaczcie mi, że po prostu nie umiem się czasem wysłowić, ale no muszę sobie z powrotem, że tak powiem, przyswoić te rzeczy, no których tak bardzo w sumie nie ogarnąłem, bo mimo że przegląd Minecraft jeden kropka dwadzieścia sobie obejrzałem, przegląd Minecraft jeden kropka dziewiętnaście jeszcze wcześniej, ale wtedy jeszcze grałem w Minecrafta, no to po prostu muszę to wszystko sobie, że tak powiem, na nowo przyswoić, ogarnąć i wtedy po prostu biegle będę już władał tym minecraftowym językiem. Dobra, co ja tam potrzebuję? Będę potrzebować na pewno miotełek archeologicznych, moi drodzy, które bym sobie na pewno ogarnął, tylko kurczę, nie pamiętam jak to się, jak to się wytwarzało. Czekaj, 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 ja sobie, to, ja sobie przypomnę, ja na pewno sobie przypomnę. No, mówiłem, że sobie przypomnę, wystarczy myślę tych miotełek. A właśnie, moi drodzy, jeszcze jedna ważna kwestia, bo powiedziałem na tym materiale o y, odcinkach SingleCrafta, o przeglądach snapshotów. Y, w sumie to Minecraft jeden kropka dwadzieścia jeden już wyszedł prawie, że, więc, że tak powiem, nie będę dla was nagrywać już ani przeglądu, ani snapshotów, ani nic z tych rzeczy. Po prostu skupimy się na Minecrafcie jeden kropka dwadzieścia dwa, aczkolwiek jeszcze co do tego wszystkiego, no to poza tym, że będę nagrywać przeglądy snapshotów, poza tym, że będę nagrywać em, właśnie te y, odcinki SingleCrafta oraz rzeczy, które muszą być w Minecraft, to planuję też raz na tydzień odpalić dla was live'a. Mam nadzieję, że taki live po prostu będzie fajnie oglądany. Dosłownie raz w tygodniu, załóżmy, że w sobotę, chociaż sobotę akurat mogę mieć zawalone, ale na przykład w piątek wieczór. No, dajcie znać, jaki dzień według was by był najlepszy, a ja lecę sobie do tutaj pierwszej fajnej struktury, w której mogą być te jajka sniffera. Dobra, czekajcie, wezmę sobie fajerki. Generalnie jeszcze co do tych live'ów, to pewnie zrobię wam ankietę na społeczności, ale no dajcie znać w komentarzach, jaki dzień, jaka godzina by wam po prostu najbardziej odpowiadała, żeby po prostu te live'y, żebym te live'y po prostu dla was wtedy w tych godzinach i w tych dniach robił, tak? Myślę, że raz w tygodniu jak zrobię, to nikomu się nic nie stanie. Wy będziecie usatysfakcjonowani, bo będziecie, będziecie mieli live'a, ja będę, że tak powiem, usatysfakcjonowany tym, że trochę sobie pograłem i że coś ciekawego tam zrobiłem. Dobra, tutaj na pewno nie ma nic, to yy, nie niszczymy tego do końca, bo po co? Tu jeszcze może być, a tu też nie ma nic, no dobra. O, tutaj jeszcze tak na powierzchni, ale to też jest tylko szmaragd. No dobra, szmaragd, aku-, szmaragda akurat mogę wydobyć. I tu też tylko chyba pszenica, dokładnie. O, to pielec. Szkoda, że bez trójzębu. Chociaż zaraz pewnie jakiś trójzęb mnie zaatakuje. Farmę topielców pewnie też czasem będę chciał zrobić, bo ona jest łatwa, prosta i w ogóle. Ale kurczę, strasznie mnie denerwuje fakt tego, że trójzęby możemy znaleźć w tych nowych y, strukturach i generalnie wydaje mi się, że tak nie powinno być. Y, to jest moje takie skromne zdanie. Y, dlatego, że trójząb powinien być unikatowy jednak dla oceanu, bo tak na dobrą sprawę teraz do tych oceanów nie za bardzo opłaca nam się chodzić po te trójzęby, bo skoro w tych nowych strukturach możemy tak owe znaleźć, no to wystarczy tam pójść i po prostu sobie wyciągnąć kilka takowych. Tutaj nie ma tych y, jaj nigdzie na razie, no dobra. To przepłyniemy sobie jeszcze tutaj i udamy się do nowej struktury jeszcze, bo tam myślę może być ciekawie, jeśli chodzi o te nowe, znaczy już nie takie nowe, no ale dla mnie nowe i cały czas, o, tutaj mamy odłamek ceramiki, to wezmę. Dla mnie cały czas to są nowe bloki, ekskluzywne i po prostu takie Takie fajne, cieszę się, że w Minecraft coś takiego się pojawiło. Bardzo się cieszę. Generalnie pada trochę deszcz. Myślę, że tego nie słychać i że... <gasps> Mamy jajko sniffera! O kurde! <laughs> Mówiłem, że pada trochę deszcz i może to wam trochę przeszkadzać, ale kurde, znalazłem to! Wydawało mi się, że to będzie trudniejsze. No dobra, ej, no wspaniale. Albo jakaś inflacja została w tym, została w związku z tym w Minecrafcie wprowadzona, albo po prostu to jest takie częste, nie wiem, w sumie nie wiem, bo raz tylko takie jajko udało mi się pozyskać, na serwerze wtedy grałem i w sumie udało mi się tego sniffera, wiecie, wyhodować, co nie? On sobie mieszkał w takim, w takiej zielonej sferze, można powiedzieć. Wiem, że z obecną sytuacją zielona sfera, zielone inne rzeczy trochę to może dziwnie brzmieć, a, aczkolwiek zrobiłem sobie taką zielonkawą właśnie strefę, jakieś drzewka i tak dalej, gdzieś tam w piwnicy swojego zamku. Wiem, że dużo by gadać, ale to było dawno i wtedy właśnie miałem tego sniffera, który sobie tam mieszkał. No i tutaj też będzie gdzieś mieszkał, tylko jeszcze nie wiem, nie wiem jeszcze gdzie. Na pewno by się przydało drugie jajko, żeby go od razu rozhodować, jak go sobie tutaj wyrośniemy. Minus osiemset na tysiąc trzysta. Na takie koordynaty muszę się wybrać, żeby znaleźć pierwszą, tą powiedzmy nową strukturę. Dobra, koordynaty mam spisane pierwszej z tych struktur. Teraz weźmy sobie jeszcze, moi drodzy, troszkę może, chociaż żarełka akurat mam, ale bym sobie wziął jakieś oświetlenie. Oświetlenie na pewno, to sobie te pochodnie powinny wystarczyć. I jeszcze powinienem mieć potki na Night Vision. A czy ja mam takie potki? No kurde, chyba nie. A nie, moi drodzy, mam te potki. Czemu ja z nich nie korzystałem poprzednio na odcinkach z eksploracji tej, tej nowej struktury? Nie wiem, albo korzysta... Nie, na pewno nie korzystam, bo bym przecież pamiętał takie rzeczy. Jeszcze nie nagrywałem tego odcinka aż tak dawno, żeby, żeby zapomnieć, ale warto pamiętać, że mam to tutaj. Dobra, moi drodzy, lecimy. To jest bardzo blisko, więc dosłownie kilka minutek i będziemy. Ale zanim cokolwiek zaczniemy robić, to ja bym się kimnął może. Okej, no dobra, i teraz sobie lecimy dosłownie cały czas w tamtym kierunku. Dobra, to nie było w sumie daleko, to akurat było blisko. Ale w momencie rozkopywania tej struktury jeszcze jedną rzecz wam powiem. Generalnie ostatnio miałem bardzo dużo takich rzeczy, czy takich rzeczy w głowie, można powiedzieć, takich myśli o czy aby na pewno grać w tego Minecrafta, czy aby kontynuować ten kanał, czy może by go nie skończyć, nie zawiesić, nie nagrać jakiegoś odcinka podsumowującego i to wszystko zakończyć. Ale no kurde, powiem wam, że niewielkim nakładem pracy mogę utrzymać społeczność, ludzi na tym kanale i tak dalej. I będę chciał to kontynuować, szczególnie, że nie robię tego na siłę, a to, że nie było tych materiałów, to było spowodowane głównie brakiem właśnie czasu na ich nagrywanie, więc to nie jest też tak, że ja się zmuszam do nagrywania czy coś, broń Boże, takich rzeczy bym nie robił. Aczkolwiek miałem w głowie przez chwilę takie, kurde, a może, a może jednak by skończyć z tym Minecraftem i, że tak powiem, całkiem pójść w to filmowanie i tak dalej.
No ale z drugiej strony głupio zostawiać taką społeczność, szczególnie, że dalej mam chęć do grania, tylko faktycznie ostatnio miałem tego czasu mniej, dalej go mam mało, no ale staram się coś tutaj dla was nagrać i coś ciekawego wam pokazać, powiedzieć, poopowiadać i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj mamy kolejny tajemniczy, tajemniczy żwir. O, tajemniczy, nie wiem, czy dobrze powiedziałem wcześniej, ale to jest chyba tajemniczy żwir. Tak, kurczę, tak mi się wydaje, że to tak się, tak się nazywało. Ale ręki sobie uciąć nie dam, że akurat tak to się na to mówiło. No ziemia tu nie jest chyba w żaden sposób tajemnicza, to, to pamiętam, że żwir został wprowadzony nieco później e, od piasku, ale ziemi chyba nie wprowadzili takiej tajemniczej. No i w sumie chyba dobrze, ale w sumie też miałoby to jakiś swój urok i na pewno do jakichś struktur by pasowało, na przykład do tej. Tak wam powiem, że na pewno w mojej bazie przyszłej powstanie właśnie taka replika tej struktury, dlatego że ona jest bardzo fajna. Co to jest? To jest ta tabliczka podwieszana? Tak, to jest ta tabliczka. Aż dziwne, że ona z tego wypada, no ale jej nie potrzebuję. W każdym razie w mojej bazie na pewno powstanie replika tejże strukturki, dlatego że, jak doskonale wiecie, ja staram się budować bazy w klimatach aktualizacji, więc jeśli mamy po prostu aktualizację taką, ym, która dodaje tą strukturkę, no to fajnie by było jakąś chociaż miniaturkę strukturki takiej w, w tej bazie zawrzeć, więc myślę, że to się uda. Tutaj widziałem przed chwilą, że mi się zniszczył ten, ten tajemniczy żwir, ale to nie szkodzi, bo zaraz gdzieś tutaj będzie kolejny. To nie jest chyba tajemniczy, tylko zwykły. Ej, co jak co, ale fajnie się bawi w archeologa w Minecrafcie, naprawdę. Ma to jakiś taki swój vibe niepowtarzalny. I w sumie bardzo się cieszę, że to w Minecrafcie w końcu pojawiło, naprawdę. Jeszcze to pewnie powtórzę nie raz, ale to jest taka zmiana prosta, a naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna, bardzo też ciekawa. I można coś takiego nowego w tym Minecrafcie porobić, aniżeli y, zabicie smoka, y, wyprawa do Netheru, czy zbudowanie sobie y, jakiejś swojej bazy. Kurczę, grałem w Minecrafta od długiego czasu i ja nie wiedziałem, że na glazurowanej terakocie jest creeper. Dlaczego tak jest? Dlaczego, dlaczego ja o tym nie wiedziałem wcześniej? Tak, bo to jest zwykła gla- glazurowana terakota, co nie? To nie jest jakoś... No tak, zwykła. Kurde, trzeba będzie to wykorzystać w końcu. Jakoś nigdy się nie przyglądałem temu. Jeszcze się okaże, że na innych są inne moby, to by dopiero była beka. I zarazem byłoby to też ciekawe. Jakoś tak się nie przyglądałem tym wzorkom. A kurczę, warto wiedzieć, no. Wychodzę teraz na takiego trochę amatora, kogoś, kogo kiedyś bym krytykował, że o, gra w Minecrafta i on nie wie, do czego to służy, tamto służy, się wygłupia, wprowadza ludzi w błąd. No nie, nikogo nie wprowadzam w błąd, bo jeszcze głupot tutaj nie powiedziałem odnośnie na przykład generowania się struktur czy dropów z jakichś mobów nowych. Także myślę, że nie należy do, do tych twórców, co po prostu grają w Minecrafta, nic nie wiedzą na temat nowej aktualizacji i wydaje im się, że mogą sobie sami wymyślać jakieś mechaniki i wprowadzać ludzi w błąd, bo naprawdę było takich treści trochę. No, pewnie z linku bym ich teraz nie znalazł, chociaż może, ale mógłbym wam je kiedyś gdzieś tam kiedyś przy, przytoczyć na jakimś live'ie czy, czy gdzieś. No, wydaje mi się, że kurczę, można by było chociaż jedno takie pomieszczonko Albo nawet całą strukturę sobie odwzorować gdzieś tam w podziemiach w swojej bazie. Zobaczymy. Dobra, mamy kolejny odłamek ceramiki, który jest na razie mi do niczego niepotrzebny. Ja bym wolał jeszcze jedno jajo sniffera, żeby sobie te sniffery jakoś rozhodować, powiedzmy. Kolejny syf, jakiś barwnik, nic tu nie ma, jeny. Tragedia po prostu, tragedia. Jeszcze, jeszcze się okaże zaraz, jak sobie odpalę przegląd gdzieś w tle, że no w tym tutaj, w tej strukturze nie znajdziemy jaj sniffera, co byłoby trochę średnie. No ale jak tak się okaże, no to też nie będę miał nic wiele do gadania. Ale najważniejsze, że odwiedziliśmy tę strukturkę dzisiaj, tak? To jest najważniejsze. Miałem jakieś takie przeczucia z tyłu głowy, które się sprawdziły. W tej strukturze nie znajdę jaja sniffera drugiego, a przydałoby się jeszcze jedno je znaleźć. Yy, tylko teraz, o, tutaj mam wędrownego handlarza jeszcze po drodze. Czekaj, czekaj, czekaj. Co ty tu masz dobrego, gościu? Gdzie ty jesteś? Nic, co by mnie interesowało, więc ci podziękuję. Wracając do tego, o czym mówiłem wcześniej, muszę się wybrać po prostu na jakieś kolejne ciepłe oceany. O, to wygląda fajnie, patrzcie jak zarąbiście. Wlatujemy do Lush Cave'u, no, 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 fajnie, fajnie. Dobra, odłóżmy sobie to jajo tutaj. Do Shulker Boxa schowajmy, co to tam jeszcze mam, jakieś rzeczy różne. Rupiecie, ok. I lecimy sobie jeszcze poszukać tak na szybko jednego, jednych podwodnych ruin, takich ciepłych właśnie. Zależy mi na, zależy mi na tym, żeby to były ciepłe właśnie ruiny, bo tylko w takich może występować jajo sniffera. No i wcale nie musiałem długo szukać, dlatego że tutaj są kolejne jakieś ruiny. I teraz jajko. Dawajcie, dawajcie, dawaj, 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 Minecraft, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie jajko. Emerald, dobra. Tutaj może być, jest szansa, yy, nie ma szansy. Tutaj jest szansa, też nie ma szansy. Yy, kurczę, wydaje mi się, że tutaj nic już wartego uwagi mojej nie będzie. Dziwnie, że tylko jedna taka strukturka się tu wygenerowała, bardzo dziwnie. Tu mamy kolejną pojedynczą strukturę. Nie wiem, czemu to się tak pojedynczo generuje, czy to tak ma być, czy nie ma być. Dajcie znać w komentarzach, jak wiecie, a ja tymczasem wydobywam... Dobra, nie wydobywam, bo tutaj nie ma nic fajnego, ale tutaj może będzie jajko sniffera. Też nie. Dobra, moi drodzy, doedukowałem się po raz kolejny w tym materiale. Potrzebuję teraz blok mchu, którego już myślałem, że nie mam, ale na szczęście mam. Ym, bierzemy sobie ten bloczek, bierzemy sobie, moi drodzy, płotki na pewno jakieś, ok. I bierzemy sobie, no, jakiegoś podłoża, kurczę, tylko nie wiem jakiego. Może być trochę tego, ok. I teraz lecimy sobie tutaj na sam koniec. Budujemy sobie takie tutaj ogrodzonko. Oświetlamy je sobie elegancko. Blok mchu stawiamy, no mniej więcej na środku. Na tym stawiamy, moi drodzy, nasze jajo sniffera, które mam w Ender Chestie, proszę bardzo. I teraz zamykamy to wszystko sobie takim oto płotkiem, co by nam tutaj on nie wylazł, ani nic go nie zeżarło. Chociaż nie powinno go nic zeżreć, bo chyba nie jest to mob agresywny, chyba na sto procent, więc zbieramy sobie to. I teraz wam puszczę jakiegoś timelapsika z czekania po prostu na to, aż tutaj nam się ten sniffer wylęgnie, wykluje i tak dalej, co nie?
No moi drodzy, takim oto sposobem na tym kanale udało mi się zdobyć wszystkie nowości z Minecrafta jeden kropka dwadzieścia, jeden kropka dwadzieścia jeden, jeden kropka dziewiętnaście, no i wszystkie aktualizacje wstecz po prostu są jakby ogarnięte. Ym, I generalnie no to była ostatnia rzecz, którą chciałem z wami ogarnąć. Jest sobie sniffer, prawdopodobnie jeszcze tutaj będzie drugi sniffer. Yy, no i generalnie, kurczę, troszkę mnie to martwi, troszkę mnie martwi to, że Minecraft jeden kropka dwadzieścia jeden był niewielki, jest niewielki, Minecraft jeden kropka dwadzieścia też jest bardzo małą aktualizacją i na dobrą sprawę, no jakbym miał robić maraton z takiego zdobywania wszystkich rzeczy, no to trwałby on może maksymalnie około pięciu dni, pięciu odcinków i w każdym odcinku byśmy poświęcili czas jednej tylko rzeczy, czyli na przykład jeden odcinek wielbłądem, jeden ze snifferem i nową strukturą, trzeci tam jeszcze z tym nowym biomem, yy, z nowymi deskami bodajże, bo to było w jeden kropka dwadzieścia i w sumie to by było na tyle. No, kiepsko się dzieje z tym Minecraftem, naprawdę kiepsko. Ale no mamy sniffera, tak? Mamy sniffera, który nam tutaj będzie niuchał wkrótce nowe roślinki, wkrótce, o ile nawet nie teraz, chociaż jak jest młody, to chyba nie może, chociaż nie wiem. E, I na pewno z tych nowych roślinek sobie będę gdzieś tam w przyszłości korzystał. Dobra, moi drodzy, ja mam ponad godziny nagrania, myślę, że wyjdzie z tego około dwudziestu do trzydziestu minut odcinka i mojego gadania. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No mamy sniffera, więc musiał wam się spodobać oczywiście. A tak na poważnie, no skoro zdobyłem już wszystkie rzeczy takie nowe, no to teraz pewnie zajmiemy się budowaniem, jakimiś farmami, yy, no i przygodą też po prostu do strukturach, w których jeszcze byłem na odcinkach może, ale nie zwiedzałem ich ostatnio, czyli na przykład do tej fajnej nowej podziemnej struktury z Wardenem, czy do No, komnat prób na pewno się jeszcze wybierzemy gdzieś na live'ie. Na pewno mamy jeszcze trochę rzeczy tutaj do zrobienia z takiej bardziej przygody. Myślę, że to jest bardziej na odcinki, a budowanie zostawię na live'y. Chociaż zobaczymy jeszcze, co z tego wszystkiego wyjdzie. A ja wam już dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to doskonale wiecie, co robić. Ja byłem Mike, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce, może na live'ie, może na kolejnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa!